Witam serdecznie wszystkie raki, <clears throat> raki słoneczne, księżycowe i ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na lipiec 2023 roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie raki? Przede wszystkim do 22 lipca Słońce jest w Waszym znaku, czyli to, czego ja chcę, czego ja pragnę. Jesteście w silnej energii. Oczywiście przed urodzinami pamiętajcie, że bezpośrednio przed urodzinami możecie być troszkę słabsi, troszkę tacy zmęczeni, ale po urodzinach energia wzrasta. Więc tutaj Słońce dodaje Wam siły, witalności. Jesteście w swojej energii. Do 10 macie Merkurego, planetę komunikacji, współpracy, biznesu w raku, więc tutaj dobre relacje z ludźmi, dużo komunikacji, poznawanie ludzi, dzięki którym się wzmacniacie, dzięki którym czujecie się bardzo dobrze, czujecie się bezpiecznie. 10 Mars, planeta energii, działania, siły życiowej, wejdzie do Panny i ustawi się w sekstylu, czyli w korzystnym aspekcie do waszego znaku, dając wam nowe szanse, nowe możliwości. I przede wszystkim dwie planety, Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, rozwoju, jest w sekstylu do waszego znaku i Uran, planeta rewolucji, nowości, młodości, również jest w sekstylu do waszego znaku, czyli nowe szanse, nowe możliwości. Jowisz stwarza wam nowe możliwości aż do maja 24. Zaraz jeszcze o tym opowiem. <clears throat> Zacznijmy od początku, bo już 1 lipca Słońce łączy się z Merkurym. Słońce i Merkury, Merkury blisko Słońca, często mówią, że niektórzy astrolodzy, że jest to pozycja spalona, tak? Ale czyli niedokładnie możemy wiedzieć, jakby wiecie, Słońce przyćmiewa umysł tego Merkurego, tak? Sposób myślenia. Ale tutaj i Merkury, i Słońce są w sekstylu do Jowisza, planety szczęścia, ekspansji, rozwoju, więc tutaj dobry czas, ten 1 lipca na przykład, żeby spędzić go z ludźmi podobnie myślącymi, na jakieś warsztaty, jakieś szkolenia, wspólny wyjazd. Jest to dobry czas, będziecie bardzo dobrze czuli się z ludźmi, jest to okres rozwojowy dla Was, poszerzanie nowych horyzontów, poznanie nowych ludzi, nowe możliwości. <clears throat> Być może ktoś Was proteguje, poleci komuś innemu. 2 lipca trudny aspekt, ponieważ Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jest w Lwie i reprezentuje tutaj sposoby zarabiania pieniędzy przez Was, Wasze wartości. Wenus w Lwie, no, chce mieć pieniądze i ma, tak? Wie, jak to zrobić. Lubi wysoki poziom życia. I tutaj Wenus będzie w kwadraturze do Urana, więc tutaj być może mieliście jakieś plany, jakieś projekty, że wspólnie z innymi coś zrobicie. Tutaj No jest nerwowo, może coś się zakończyć, jakaś współpraca, jakaś relacja, tak? Być może sposób zarabiania pieniędzy, skończycie z czymś, zerwiecie, ponieważ zaraz na drugi dzień jest pełnia Księżyca w znaku Koziorożca. Pełnia dotyczy, jest na osi, Słońce jest, jak wiecie, w raku, czyli w waszym znaku, Księżyc naprzeciw w Koziorożcu. Dotyczy to relacji u was, relacji partnerskich, współpracy z ludźmi. Również Wenus tego dotyczy. Bezpośrednio przed pełnią drugiego Wenus jest w kwadraturze do Urana, czyli tutaj pełnia jest dobra na zakończenia. Być może zerwiecie jakąś relację, zakończycie jakiś związek, zakończycie jakąś współpracę. Tutaj może być nerwowo, także pełnia jest dość nerwowa i powiedziałabym uwalniająca. 7 lipca fajny dzień, ponieważ Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, krótkich wyjazdów, ustawia się w sekstylu do Urana. Sekstyl to są nowe szanse, nowe możliwości. Uran, planeta rewolucji, nowości, młodości, czyli tutaj świetny czas na przykład na jakiś wyjazd, możecie poznać kogoś, rozpocząć nową współpracę, coś nowego, coś świeżego, nowa relacja, być może szansa na jakiś wyjazd za granicę, świetny czas na wchodzenie na social media z nowymi pomysłami, projektami, czy jakieś warsztaty online. No, ja właśnie planuję, zobaczymy, co z tego wyjdzie. <clears throat> 10 lipca, uwaga, ponieważ tak, Mars, planeta energii, planeta działania, siły życiowej, wchodzi do Panny. Mars w Pannie jest precyzyjny, dokładny, pracowity, tutaj ustawia się w sekstylu do waszego znaku i zaczyna reprezentować wasze najbliższe otoczenie, waszą komunikację, współpracę z ludźmi, krótkie wyjazdy. Tutaj fajnie coś zaplanować, szansa na nowe jakieś kontrakty, nowe umowy, nowe współpracy, dobra komunikacja z ludźmi. Ale uwaga, tego 10 Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, krótkich wyjazdów, ustawia się naprzeciw Plutona. Tak jak powiedziałam, u Was to jest dalszy ciąg Waszych relacji. Tutaj być może zakończycie coś. Merkury jest komunikacją, tak? Pluton jest planetą transformacji, planetą całkowitego zakończenia, planetą też przymusu, przemocy, tak? Być może zobaczycie, że na przykład zorientujecie się na przykład, że jesteście ofiarami, nie wiem, jakiejś manipulacji, jakiejś przemocy psychicznej. I tutaj będziecie chcieli coś zakończyć, coś zerwać, tak? Coś, co wam nie pasuje. Pamiętajcie, 10 jest również bardzo fajny aspekt Merkury w trygonie do Neptuna.
Neptun jest planetą duchowości, miłości, która jest w trygonie do waszego znaku, w dziewiątym domu, czyli reprezentuje wasz rozwój, szansę na współpracę z zagranicą, na realizowanie dużych projektów, na nauczanie innych na przykład. Czyli jakby tutaj Mars daje wam precyzję, spokój, też takie opanowanie i perfekcyjne dążenie do czegoś. Tutaj być może coś zakończycie, ale będziecie mieli nadzieję na coś nowego, tak? Na coś lepszego. <clears throat> 11 Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, wchodzi do Lwa. Merkury w Lwie chce zarabiać pieniądze, tak? Chce mieć dużo, chce się poczuć ważny, chce wiedzieć, że to, co robi, to, co mówi, to, co realizuje, jest ważne dla innych, jest dostrzegane. I tutaj zrobi dużo, żeby zarobić pieniądze, więc jakby tutaj widzicie, tutaj macie już Wenus, tak? Czyli zarabiacie pieniądze korzystnie finansowo i jeszcze realizujecie siebie, spełniacie siebie. 15 lipca Słońce tym razem, czyli to, czego ja chcę, czego ja pragnę, do czego ja dążę. Słońce w raku, chcę się czuć bezpiecznie, chcę mieć więzi z ludźmi, chcę rodziny, spokoju, żeby było miło. <laughs> Takie są raki. W sekstylu do Urana będzie. Sekstyl, nowe szanse, nowe możliwości. Uran, planeta nowości, młodości, nowoczesnych technologii. Tutaj widzicie świetny czas na wychodzenie na social media, na jakąś pracę zdalną, na współpracę z ludźmi. Być może ktoś Was proteguje, znacie kogoś nowego, kto otworzy Wam drzwi do jakiejś szerszej społeczności. Więc tutaj bądźcie czujni. <clears throat> 17 odbywa się nów księżyca w Waszym znaku. Nów to szansa na nowy początek, choć przyznaję, że ten nów, podczas tego nowiu Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, który jest w Lwie i reprezentuje pieniądze zarabiane przez Was, Wasze wartości, będzie w kwadraturze do Jowisza, planety szczęścia, ekspansji, rozwoju. Kwadrat Jowisza często daje przesadę, tak? Że czegoś jest za dużo, za szybko, więc wiecie, możemy podjąć złe decyzje, tak? Tutaj zaczynam coś nowego, ekspansuję i za szybko na przykład, nie wiem, zainwestuję, Jowisz to też pieniądze, tak? Za dużo pieniędzy, Albo na przykład za dużo zleceń wezmę i nie jestem w stanie później ich zrealizować. Więc tutaj bądźcie ostrożni, ponieważ podczas tego nowy zaczyna już działać aspekt, który będzie miał kumulację 20 lipca, czyli Mars, planeta energii działania, ustawi się naprzeciw Saturna. To jest trochę tak, wiecie, Mars to jest siła życiowa, nasza energia. Naprzeciw Saturna to są ograniczenia. Czyli Mars u Was reprezentuje najbliższe otoczenie, komunikację. Tutaj Saturn, no to często są też jakieś przepisy, jakieś prawa, tutaj jakieś ograniczenia, tak, że nie wiem, okaże się, że weźmiecie jakieś zlecenia, na przykład, nie wiem, nie macie na to uprawnień, tak, i zostajecie zahamowani. Przykładowo mówię. Czy nie macie siły, zachorujecie, a nie wzięliście pod uwagę tego, że nie ma kto was zastąpić i nie będziecie w stanie się zrealizować, więc tutaj tak spokojnie. Aspektem, który tutaj was wzmacnia, jest 20 Słońce w trygonie do Neptuna, czyli wiara w to, że takie uspokojenie myśli, tak? Pójście w duchowość, pójście w rozwój, takie uspokojenie emocji, przypomnienie sobie, że mam duże umiejętności, że jest dużo życzliwych ludzi wokół mnie, że jest miłość, jakby taka energia takiego spokoju i wiary w tą siłę wyższą. To jest podczas tego dnia jakby ratunkiem na te ograniczenia, tak? <clears throat> I 22 lipca tym razem Słońce, które jest jeszcze w raku, ustawi się naprzeciw Plutona, planety transformacji, planety zakończeń, planety przymusu, planety manipulacji, planety śmierci. Jakby aspekt ten jest dobry na zakończenie, zakończenie relacji, zakończenie współpracy. Może być to też, wiecie, no nie z naszej woli, tak? Tylko że ktoś na przykład, nie wiem, zostaniemy zwolnieni na przykład, tak? Dostaniemy wypowiedzenie. Też może tak być, ale jakby pamiętajcie, że wy, raki, macie Urana i Jowisza w byku, czyli szansę na nowe w ogóle, nowy start, tak? Nowe sytuacje w życiu. Jakby ta opozycja Słońca, Plutona i Merkurego do Plutona, czyli to, co będzie 10 lipca i 22, dotyczy najbardziej osób z ostatnich 3 dni znaku, tak? Że tutaj może jakieś zakończenie nastąpić. 23 Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wchodzi w ruch wsteczny i będzie w nim aż do 4 września. U Was dotyczy to pieniędzy zarabianych przez Was, więc tutaj widzicie, jakieś zablokowanie może nastąpić, tak?
Wenus będąc w retrogradacji, jakby postarajmy się spojrzeć na to z tej strony, że my dostajemy czas, żeby się zastanowić, co ja chcę robić, w jaki sposób chcę zarabiać, co jest dla mnie ważne, więc co jest dla mnie wartościowe, co jest dla mnie największą wartością, co powoduje, że ja się czuję również wspaniale i że ja się spełniam. Wenus, gdy jest w retrogradacji, czyli do tego 4 września, nie jest to dobry czas na rozpoczynanie czegoś niestety. Nie jest to dobry czas na zaręczyny, na śluby, ale również na upiększanie siebie, tak? Wenus w Lwie chce być atrakcyjna, chce pięknie wyglądać, więc wiele kobiet tutaj może mieć chęć czy na powiększenie piersi, czy jakieś tam operacje plastyczne. Pamiętajcie, Wenus w retrogradacji nie jest na to dobra. Bardzo często trzeba coś poprawiać. Tego 23, gdy Wenus wchodzi w retrogradację, również Słońce wchodzi do Lwa. Czyli wiecie, Słońce wzmacnia tą u Was siłę do działania, jakby Wy będziecie wiedzieli, czego chcecie. Słońce w Lwie to jest najlepsza pozycja Słońca w ciągu całego roku. Jest u siebie, w swoim znaku. U Was reprezentuje Wasze wartości, pieniądze zarabiane przez Was. Być może to Wenus wejdzie w retrogradację, żeby Wam pokazać, co jest dla Was najważniejsze. Da Wam czas, żebyście mogli się zastanowić, to zrozumieć, tak? Tu nad swoimi wartościami, nie tylko materialnymi. Czy ja robię to, co kocham? Czy to, co ja robię, powoduje, że ja się czuję wspaniale, że ja się czuję ważna, wartościowa, spełniona? Nie tylko finansowo. <clears throat> Podczas tego dnia, 23 lipca, również Merkury będzie w trudnym aspekcie do Urana. Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, krótkich podróży, kwadrat do Urana, planety rewolucji, nieprzewidywalności. Na pewno też trzeba uważać w podróży, tak? Merkury to są krótkie podróże, samochody, Uran, coś się może zepsuć nagle, nieoczekiwanie, też taki aspekt, uważajcie, bo to jest też taki aspekt wypadkowy, tak? Więc jakby tutaj, bo jest nerwowo. Merkury jest taki rozproszony, tak? Nasz umysł jest rozproszony, nasze myślenie, że myślimy o kilku rzeczach naraz na przykład. A tutaj Uran nagle nieoczekiwanie, ktoś nam wyjedzie, nie zdążymy zahamować czy coś takiego. Tutaj trzeba ostrożnie, tak? 27 lipca Merkury łączy się z Wenus, czyli nasze myślenie, komunikacja, miłość, pieniądze. Tutaj można kogoś poznać atrakcyjnego, co podniesie naszą wartość. Pamiętajcie, że Wenus w retrogradacji daje też często powrót osób z przeszłości. Tutaj być może powróci ktoś, jakaś relacja, czy jakaś współpraca z przeszłości, bo Wenus w retro, Wenus odpowiada za relacje wszelkiego rodzaju, tak? Biznesowe, ale również miłosne, czy jakieś współprace.
I na koniec miesiąca, 28 lipca, Merkury, ten Merkury bardzo aktywny w tym miesiącu, który odpowiada za komunikację, naukę, nasze myślenie, współpracę biznesowe, krótkie podróże, wejdzie do Panny. I Merkury, gdy wejdzie do Panny, ustawi się w sekstylu do waszego znaku, czyli w aspekcie dającym nowe szanse, nowe możliwości. Tutaj nowe współprace z ludźmi, nowa komunikacja, dobrze się czuje w najbliższym otoczeniu, dobre relacje, poprawa relacji z rodzeństwem. Merkury w Pannie czuje się bardzo dobrze. Nie dość, że jest we swoim władztwie, to jest jeszcze w wywyższeniu, więc jakby takie kombo, tak, podwójnie. Merkury w Pannie czuje się bardzo dobrze i on też będzie bardzo długo w tej Pannie, bo też będzie w retrogradacji, aż chyba tam do 4 października będzie w Pannie, więc jakby sierpień, wrzesień, tak bardzo długo. I jakby daje Wam nowe szanse, nowe możliwości, również też jakieś kursy, dokształcanie. Tutaj Merkury w Pannie jest bardzo precyzyjny, perfekcyjny, potrafi wszystko dopracować do, jak to mówią, każdy błąd poprawić, tak, wszystko zauważyć, więc jakby tutaj Wenus będzie w retro, Mars będzie w Pannie, Merkury będzie w Pannie, więc tutaj naprawdę możecie bardzo dużo zrobić, tak, wykorzystać tę energię we właściwy sposób. Będzie wymagało to troszkę skupienia, troszkę pracy, ale jest energia, która będzie Wam sprzyjała, że będziecie chcieli to robić. Być może, wiecie, czas urlopów, jakieś zaległości w najbliższym otoczeniu, odwiedzicie znajomych, których dawno nie widzieliście, poprawi się Wasza komunikacja, tak? Odpiszecie na przykład ludziom, z którymi się nie kontaktowaliście dawno, albo spotkacie się z nimi. Więc drogie raki, miesiąc no taki bardzo energetyczny i dający jakby szansę na zakończenie czegoś, co jest dla nas trudne i już nie dla nas, tak? Czyli tak jak mówię, te ostatnie trzy osoby z trzech ostatnich dni raka jeszcze pewne rzeczy zamykają, tak? Czy jeżeli ktoś z Was ma planety jakieś osobiste w tych ostatnich trzech stopniach raka, no nie tylko raka, bo raka, barana i wagi, tak? Więc ja ze swojej strony, drogie raki, życzę Wam wspaniałego miesiąca. Zachęcam tych ludzi, którzy chcieliby brać udział w warsztatach astrologicznych, do kontaktu ze mną. Tak jak mówię, nagram jeszcze na ten temat krótki film. Pierwsze warsztaty już są zakończone i poszły bardzo dobrze. Teraz będzie prawdopodobnie, nie wiem, od sierpnia albo od września Grupa już taka dla bardziej zaawansowanych. Będziemy uczyli się dalej. Uczyły, bo to właściwie jest grupa kobiet na razie, ale będę robiła drugą edycję też astrologii od początku. Także zachęcam do kontaktu, zachęcam oczywiście do konsultacji u mnie, do analizy kosmogramu urodzeniowego, który naprawdę daje nam dużą wiedzę na nasz temat. Pomaga nam poznać siebie, swoje predyspozycje, co jest jakby, jakie są najlepsze sposoby zarabiania pieniędzy przeze mnie, w jaki sposób wchodzę w relacje, jak wyglądają moje relacje, czy mam szansę jeszcze na szczęśliwą relację, co najlepiej byłoby, żebym zawodowo robiła, jak wykorzystać swoje talenty, jak poradzić sobie, jakie metody są dla mnie najlepsze, jeżeli chodzi o to, co idzie mi trudniej, jak poprawić swoją sytuację. Kosmogram tranzytowy mówi, w jaki sposób mogę wykorzystać energię planet teraźniejszych, czy być może trzeba na coś uważać, czy też są jakieś szanse, możliwości, w jakich dziedzinach życia, bo pamiętajcie, że to, co ja Wam mówię tutaj, to jest horoskop ogólny, kosmogram ogólny, tak? Kosmogram indywidualny jest, urodzeniowy jest jak odcisk palca, dla każdego człowieka inny. Prawie że, tak? Ale zachęcam także do konsultacji i życzę Wam, drogie raki, wspaniałego miesiąca, cudownych wakacji, fajnych urlopów, wykorzystania energii planet i bawcie się dobrze. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.